Niedawno minął rok od utworzenia Komitetu Inicjatywy Ustawodawczej w Obronie Chrześcijan. Jest pan pełnomocnikiem tejże inicjatywy, która w swych założeniach miała zwiększyć ochronę wolności sumienia i wyznania, która jest nam zagwarantowana w polskiej konstytucji. I czy mógłby pan powiedzieć coś więcej na temat pierwotnych założeń tej ustawy, zmiany jakich przepisów miał dotyczyć ten projekt?
Rzeczywiście postanowiliśmy wyjść z taką inicjatywą zmiany przepisów dotyczących ochrony prawnokarnej wolności sumienia i wyznania w Polsce, dlatego że niepokoi nas jako grupę obywateli, ale też środowiska, które zajmują się tymi problemami, niepokoi nas kwestia wzrostu przestępczości właśnie na tym tle. I w naszej ocenie ten problem wynika z niewłaściwych przepisów, które w sposób niewystarczający chronią wolność sumienia i wyznania w Polsce. Dlatego uznaliśmy, że te przepisy należy zmienić i stąd też nasz projekt ustawy zakładał zmianę artykułu przede wszystkim sto dziewięćdziesiąt pięć i sto dziewięćdziesiąt sześć Kodeksu Karnego, a więc tych przepisów, które dotyczą przestępstwa zakłócania obrzędów religijnych, przestępstwa obrazy uczuć religijnych, oraz też zaproponowaliśmy wówczas w tym pierwotnym projekcie wprowadzenie takiego kontratypu, który chroniłby przed właśnie odpowiedzialnością prawnokarną wszystkie osoby, które wyrażając jakiś pogląd albo opinię oparte na doktrynie Kościoła czy związku wyznaniowego, no żeby nie mogły być po, po, pociągane do odpowiedzialności karnej właśnie z tego tytułu, że posługują się na przykład doktryną Kościoła czy związku wyznaniowego, którego są członkami. I, i taki projekt został złożony do Sejmu na początku października ubiegłego roku i on stał się przedmiotem obrad Sejmu.
Wiemy jednak, że w trakcie były zgłaszane pewne poprawki, chęć zmian tych zaproponowanych przepisów i czy mógłby pan coś więcej powiedzieć na temat tych poszczególnych etapów prac legislacyjnych?
Rzeczywiście od października, czy właściwie pierwsze czytanie odbyło się w grudniu ubiegłego dwa tysiące dwudziestego drugiego roku i od tego czasu trwają prace legislacyjne w Sejmie. Zaproponowano w toku tych prac kilka poprawek. Przede wszystkim usunięto ten proponowany przez nas kontratyp, z, który miałby się znaleźć w kodeksie karnym. W tym projekcie, który aktualnie jest przedmiotem obrad Sejmu i po drugim czytaniu jest teraz w dalszych pracach sejmowych, ten projekt zawiera taki przepis, jakby zamiast tego kontratypu, Uznaliśmy, że w ustawie o gwarancjach wolności sumienia wystarczy dopisać taki przepis, który właśnie mówi o tym, że nikt nie może ponieść żadnej odpowiedzialności, ani karnej, ani cywilnej, ani innej odpowiedzialności, na przykład dyscyplinarnej, z tego tytułu, że w swoich wypowiedziach czy w swoich działaniach wyraża pogląd, opinie, które są oparte na doktrynie Kościoła albo związku wyznaniowego. Oczywiście nie dotyczy to sytuacji takich, w których ten ktoś wypowiadając popełniałby przestępstwo na przykład zniewagi albo pomówienia, ale mówimy o takiej normalnej, parlamentarnej, zwykłej, kulturalnej dyskusji. Natomiast oczywiście w tym projekcie naszym cały czas utrzymywana jest zmiana artykułu sto dziewięćdziesiąt pięć i sto dziewięćdziesiąt sześć, a więc przede wszystkim usunięcie znamienia y, złośliwości z artykułu sto dziewięćdziesiąt pięć. Bardzo często zdarzało się, że dochodziło do zakłóceń właśnie mszy świętych czy różnych nabożeństw i nikt z tego tytułu nie ponosił odpowiedzialności, bo sądy uznawały, że nie było to złośliwe. Dodatkowo jest tam taki przepis dodany, że w sytuacji, kiedy wskutek właśnie tego zakłócenia dojdzie do przerwania na przykład mszy albo nabożeństwa, wówczas ta odpowiedzialność karna jest wyższa. I ta, ten trzeci element, myślę, też bardzo ważny, dotyczy przepisu artykułu sto dziewięćdziesiąt sześć, czyli przestępstwa obrazy uczuć religijnych. Zmieniamy ten przepis tak, żeby no właśnie ta obraza uczuć religijnych nie była karalna, dlatego że to znowu jest pojęcie trudno definiowalne, niezdefiniowane w prawie, z takie, które nie zawiera legalnej definicji, a więc nie wiadomo do końca, czym są uczucia religijne, w jaki sposób można je obrazić. Dlatego właśnie tak wiele przestępstw z tym związanych. I proponujemy, aby w miejsce tego przepisu znalazły się regulacje, które dotyczą czy zabraniają lżenia, wyszydzania samego Kościoła czy jego dogmatów, a także przepisy, które zakazują znieważania miejsc i przedmiotów kultu religijnego i miejsc, gdzie kult religijny się odbywa, bo przecież znamy dobrze z przekazów medialnych bardzo wiele sytuacji, kiedy, kiedy dochodzi właśnie do dewastacji, do niszczenia czy kościołów, czy świątyń, czy innych miejsc wykonywania kultu religijnego, kapliczek, krzyży i tak dalej, i tak dalej. Często, nie wiem, zniszczenie krzyża jest traktowane jako zniszczenie mienia, a, a krzyż przydrożny często nie jest dużo warty, w związku z tym w sensie takiej wartości materialnej, kwotowej, określanej kwotowo, w związku z czym osoby, które no, dokonują tego typu czynów, albo nie ponoszą w ogóle odpowiedzialności karnej, albo ponoszą na przykład odpowiedzialność za wykroczenia. Dlatego chcemy wprowadzić taki przepis, który będzie wprost stanowił, że każde miejsce przeznaczone do wykonywania kultu religijnego, do obrzędów religijnych będzie prawem chronione.
To skoro już wiemy, jaki kształt mają na ten moment proponowane przepisy, to proszę jeszcze powiedzieć, jak według Pana mogłoby to się przełożyć na, na większą skuteczność jeśli chodzi o pociąganie do odpowiedzialności osoby, które właśnie działają przeciwko tej wolności sumienia i wyznania?
Ja myślę, że te przepisy będą bardziej dostosowane do dzisiejszej rzeczywistości, do tego, co się dzieje, ale też ich konstrukcja pozwoli karać osoby popełniające tego typu przestępstwa, dlatego że w tych przepisach wprost będzie napisane to, czego nie wolno. Do tej pory była mowa o obrazie uczuć religijnych i sądy czy organy ścigania często zastanawiały się, co to jest obraza uczuć religijnych. Osoby pokrzywdzone musiały wykazywać to, jakie są ich uczucia religijne, dlaczego danym działaniem zostały obrażone te uczucia religijne. Po zmianie tych przepisów nie będzie tej potrzeby właśnie dodatkowej interpretacji i też no, nie ma co ukrywać, osoby wykonujące czynności, powiedzmy, w toku postępowań czy przygotowawczych, czy postępowań sądowych, które no, niekoniecznie są przychylne danemu kościołowi albo związkowi religijnemu, nie będą szukały wytrychu, żeby sprawcę albo uniewinnić w ogóle, albo, albo jakoś doprowadzić do uniknięcia przez niego odpowiedzialności karnej, więc myślę, że te przepisy będą po prostu jaśniejsze.